Program ochrony wilka w Polsce zapoczątkowano w połowie lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, gdy stało się jasne, że bez ścisłej ochrony populacja tego drapieżnika nie miała szans na odbudowę po dekadach prześladowań. Już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku wilk został objęty ochroną w większości województw, co okazało się pierwszym, ale niepełnym krokiem w kierunku przywrócenia jego liczebności. Dopiero dwa lata później, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, resort środowiska wprowadził ścisłą ochronę wilka na terenie całego kraju, usuwając go z wykazu zwierząt łownych i dając zielone światło dla przyszłej ekspansji tego gatunku. W pierwszych latach programu kluczową rolę odegrali naukowcy i aktywiści, między innymi profesor Henryk Okarma oraz Stowarzyszenie dla Natury Wilk, którzy opracowali wytyczne monitoringu populacji i badali wpływ wilka na ekosystemy leśne. Wsparcie finansowe pochodziło także z unijnych programów LIFE, które od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku do dziś umożliwiają prowadzenie badań nad współistnieniem wilka i człowieka w warunkach rosnącej presji turystycznej i rolniczej. Dzięki temu od końca lat dziewięćdziesiątych naukowcy mogli systematycznie śledzić przyrost nowych watach oraz ich rozprzestrzenianie się początkowo głównie we wschodniej Polsce, a od początku dwudziestego pierwszego wieku także na tereny położone na zachód od Wisły. Jeszcze niespełna trzydzieści lat temu wilki w Polsce były niemal całkowicie wymarłe, a populacja oceniana była na zaledwie sto do dwustu osobników skoncentrowanych głównie w Puszczy Białowieskiej i fragmentarycznie w Beskidach. Po wprowadzeniu ochrony liczbę tę szybko szacowano na pięćset do ośmiuset drapieżników, co stanowiło pierwszy wyraźny przejaw odbudowy populacji. W kolejnych latach, dzięki coraz bardziej efektywnemu monitoringowi oraz ochronie siedlisk leśnych, populacja wzrosła niemal czterokrotnie. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku naukowcy mówili już o trzech tysiącach wilków, a najnowsze dane wskazują na przedział od trzech tysięcy pięciuset do pięciu tysięcy osobników rozmieszczonych praktycznie w każdej większej puszczy i kompleksie leśnym w kraju. Obecność wilka w polskich lasach ma kluczowe znaczenie dla zachowania równowagi biologicznej, gdyż reguluje liczebność jeleniowatych i innych roślinożerców, zapobiegając nadmiernemu przeczesywaniu młodników i wspomagając różnorodność gatunkową. Jednocześnie rosnąca populacja rodzi nowe wyzwania. Corocznie notuje się szkody w stadach owiec i bydła, co skutkuje koniecznością wypłacania odszkodowań i dialogiem między rolnikami a obrońcami przyrody. W odpowiedzi na te konflikty prowadzone są działania edukacyjne i wdrażane zabezpieczenia, takie jak ogrodzenia elektryczne i stróżowanie, a także rozwijane są programy rekompensat, które mają na celu godzenie potrzeb ochrony dzikiej przyrody z interesami lokalnych społeczności. Dziś program ochrony wilka w Polsce uznawany jest za jeden z najbardziej udanych w Europie Środkowej, pokazując, że ścisła ochrona, połączona z długofalowym monitoringiem i współpracą z lokalnymi społecznościami, może przynieść spektakularne efekty. Pomimo wyzwań związanych z zarządzaniem konfliktami, wilk powrócił do miejsc, w których od dekad nie było o nim mowy i stał się symbolem odnowy dzikiej przyrody na polskich ziemiach. W podsumowaniu kilka słów praktycznych.
Niestety, wilk ze względu na wszechobecność człowieka przyzwyczaja się do jego obecności i coraz śmielej i odważniej podchodzi do zagród. Wiele osób potwierdza, że widziało wilka. Coraz głośniej mówi się o nagraniach, gdzie wilki atakują przydomowe psy i koty. Jak wspomniałem w raporcie, gdy zaatakują zwierzę hodowlane, wypłacana jest rekompensata pod warunkiem, że było ono zarejestrowane. Tych przypadków jest coraz więcej, a pytanie brzmi, gdzie jest granica ich populacji? Ktoś odpowie, przyroda to reguluje. Może i tak, a może zamienią się rolami z bezpańskimi psami, których praktycznie już nie ma.